Cześć, nazywam się Marta Gierlińska, jestem coachem, trenerką, autorką książki Awake oraz kart coachingowych pod tym samym tytułem. Dzisiaj chcę powiedzieć o bardzo ważnym temacie, a mianowicie o 5 różnych błędach, które popełniają ludzie i które powodują stres, zwłaszcza w relacjach. Zacznę może od istotnego pytania. Pytanie brzmi, czy uważasz, że w Twoim życiu jest zbyt wiele stresu? Większość ludzi odpowie, że tak. Ponieważ żyjemy w społeczeństwie, w świecie, w którym ten stres i to napięcie, zarówno pochodzące z pracy, jak i z codzienności, z codziennych relacji, z tego, jakiego rodzaju nawyki mamy we funkcjonowaniu, powodują, że ten stres i ta ilość negatywnych emocji jest zbyt duża. Ludzie zapominają o tym, żeby się wyciszyć, żeby dać sobie taką ilość odpoczynku, na jaką zasługują, ponieważ uważa się dość powszechnie, że jak człowiek zbyt dużo odpoczywa, to na przykład jest leniwy. Ja bardzo często z tego typu podejściem stykam się, gdy pracuję z przedsiębiorcami, czy gdy pracuję z ludźmi bardzo ambitnymi. Oni chcą i lubią być stale zajęci. I to bycie zajętym jeszcze bardziej nakręca ten poziom stresu, czy ten poziom napięcia, który staje się normalny dla człowieka. Nie wiem, czy zdajesz sobie sprawę z tego, że są różne poziomy stresu, czy różne poziomy pobudzenia. Jest taki poziom pobudzenia, który uznawany jest za niski. Jest zbyt niski i to powoduje, że człowiekowi po prostu się nie chce. Nie chce mu się działać, nie chce mu się podejmować jakichś określonych akcji. Jest optymalny poziom pobudzenia i to jest ten, który chcemy mieć po to, żeby być zmobilizowanym do działania. Natomiast ten optymalny poziom pobudzenia, on nie będzie właściwy w momencie, kiedy na przykład będziesz chciała pójść spać. Jest jeszcze jeden poziom pobudzenia, który jest zbyt wysoki. Jeżeli stale jesteś wystawiona na taki poziom stresu, to prawdopodobnie prędzej czy później dojdzie do wypalenia, wypalenia zawodowego na przykład. A to z kolei wpłynie na wiele aspektów Twojego życia w sposób negatywny. Dlatego cała sztuka polega na tym, aby być na optymalnym poziomie pobudzenia. I co ciekawe, w dzisiejszym świecie jest tak, że ten optymalny poziom pobudzenia, czy ten, który jest uznawany za optymalny, powoli wzrasta.
Ponieważ większości ludzi wydaje się, że trzeba być stale zajętym, trzeba się angażować, że działanie jest bardzo ważną rzeczą i przez to nie pozwalają sobie na to, żeby spokojnie w którymś momencie odpocząć, odpuścić i dać swojej psychice, swojemu układowi neurologicznemu odsapnąć. Z wysokiego poziomu pobudzenia zejść na dużo niższy, ponieważ te osoby na przykład wracają z pracy, a potem oglądają jakieś filmy, które też ich pobudzają, na przykład filmy sensacyjne, czy otaczają się różnego rodzaju bodźcami, które ich pobudzają, chociażby jasnym światłem wieczorem. To są rzeczy, na które mało kto zwraca uwagę. Natomiast gdy mówimy o relacjach, to ten wysoki poziom stresu będzie miał automatycznie wpływ na to, jak my te relacje na co dzień będziemy z innymi kształtować. I teraz, jeżeli jest tak dużo ludzi, którzy mają zbyt wysoki poziom stresu, zbyt wysoki poziom pobudzenia, to prawdopodobnie są takie osoby, które sobie z tym stresem radzą, które mają narzędzia i metody na to, aby, krótko mówiąc, poczuć się lepiej i dzięki temu też móc swoje relacje budować w bardziej harmonijny sposób. I pojawia się pytanie, jak przejść od zbyt wysokiego poziomu stresu czy pobudzenia do optymalnego poziomu. Odpowiedzią jest zrozumienie tych 5 kroków, o których za moment Tobie opowiem, ponieważ jeżeli zobaczysz te 5 szkodliwych mechanizmów, to będziesz w stanie świadomie na nie wpłynąć. Pierwszym mechanizmem jest coś, co nazywane jest generalizacją, czyli uogólnieniem. Generalizacja polega na tym, że w momencie, gdy prowadzisz dialog z drugim człowiekiem, gdy zaczynasz z nim rozmawiać, to zakładasz z góry, że to, co on w danym momencie zrobił albo powiedział, dzieje się zawsze. To są słowa typu ty zawsze się spóźniasz, albo ty zawsze mnie krytykujesz, albo na przykład ty nigdy nie potrafisz tego zrobić dobrze. Prawdopodobnie już wiesz, o czym mówię, ponieważ tego typu słowa pewnie padały z ust ludzi z twojego otoczenia i wywoływały w tobie poczucie buntu, poczucie niesprawiedliwości, a właśnie dlatego, że generalizacja nigdy nie będzie prawdziwa. Generalizacja to sposób umysłu na to, żeby poukładać świat według własnych przekonań. A prawda jest taka, że świat jest różny, że raz jest tak, raz jest inaczej. Nawet jeżeli ktoś ma tendencję do spóźniania się, to są takie momenty, w których się nie spóźnia, w których na przykład bardzo stara się nie spóźniać. Ale umysł pójdzie na skróty, umysł będzie tak to wszystko postrzegał, żeby, krótko mówiąc, określić, że coś jest jakieś i nie musieć się nad tym dłużej zastanawiać. A to bardzo negatywnie wpływa na relacje, ponieważ większość osób będzie reagowała złością. Kolejny bardzo szkodliwy nawyk to koncentracja na negatywach. Koncentracja na negatywach polega na tym, że ludzie, żyjąc ze sobą przez dłuższy czas, zaczynają popadać w pewne nawyki.
I te nawyki powodują, że przyzwyczajamy się do status quo, przyzwyczajamy się do pewnych rzeczy. W momencie, gdy pojawia się stres, nasz umysł ma tendencję do filtrowania informacji. Im większy stres, tym będziemy bardziej negatywnie postrzegać to, co widzimy. Zauważ, prawdopodobnie miałaś takie sytuacje, właśnie gdy byłaś w stresie, gdy byłaś zdenerwowana, że rzeczy w twoim otoczeniu wydawały się dużo gorsze niż normalnie, wtedy, gdy byłaś spokojna. I stres uruchamia właśnie taki mechanizm. A jeśli mówimy tutaj o relacji, to może się po drugiej stronie pojawić również bunt, gdy usłyszy, że ty jesteś do niczego. Na tobie nigdy nie można polegać. Mam i generalizację, i koncentrację na negatywach. Nie jesteś dla mnie dobrym wzorem do naśladowania. Bardzo często mówimy tego typu rzeczy w złości, co jest często opłakane w skutkach, ponieważ ta koncentracja na negatywach wtedy, gdy jesteśmy wściekli na kogoś, powoduje, że traktujemy go niesprawiedliwie. A to zwykle będzie powolutku bardzo mocno nadwyrężać relację międzyludzką. Kolejny błąd, który jest często powielany przez wiele osób, to jest czytanie w myślach. Wyobraź sobie sytuację, wchodzisz do firmy i twoja szefowa jakoś tak na ciebie spojrzała i ty to odebrałaś, że spojrzała na ciebie krzywo. Umysł ma tendencję do natychmiastowej interpretacji i na przykład stwierdzenia: moja szefowa mnie nie lubi, bo spojrzała na mnie krzywo. Podwójny problem, ponieważ nie dość, że z góry zakładasz negatywny scenariusz, czytasz w myślach, to jeszcze to uzasadniasz, ponieważ krzywe spojrzenie, tak zwane krzywe spojrzenie jest dla ciebie uzasadnieniem, dla którego szefowa cię nie lubi. A może po prostu boli ją brzuch, a może po prostu ma zły dzień, a może po prostu miała kilka spotkań, które nie były zbyt przyjemne i czuje się zmęczona, a ma do wykonania na przykład następne spotkanie z tobą. I nie chodzi o ciebie, tylko chodzi o to, że jest zmęczona tymi spotkaniami z ludźmi, które nie były przyjemne. Powodów może być cała masa. Natomiast ludzie często nie zastanawiają się, co jest rzeczywistym powodem, nie badają tego powodu, tylko coś zakładają z góry i automatycznie to negatywnie wpływa na relacje międzyludzkie. I zarówno dotyczy to pracy, jak i życia prywatnego. I stopniowo te relacje zaczynają być przepełnione coraz większą ilością frustracji czy coraz większą ilością niespełnienia. Kolejny problem, kolejny zły nawyk, który często powoduje niezbyt pozytywne skutki w relacjach, to przyklejanie etykietek.
Na przykład, gdy stwierdzamy, że on jest kiepski z matematyki, mówiąc o swoim dziecku, albo on zwykle nie radzi sobie w tego typu sytuacjach, mówiąc o współpracowniku, albo mój mąż to on raczej woli być taki spolegliwy, on nigdy nie był dobrym liderem, mówiąc na przykład o swoim mężu. Takie przyklejanie etykietek również wynika z naturalnej tendencji umysłu, naszego mózgu do tego, żeby coś ponazywać i zapomnieć, nie musieć stale czynić obserwacji, ponieważ to wymaga wysiłku, to pali glukozę. Nasz mózg nie lubi palić glukozy, ponieważ chce w ten sposób zaoszczędzić energię. Prawda jest taka, że stała obserwacja, ten zmysł uważności i umiejętność zauważania zmian, zauważania rozwoju, progresu w drugim człowieku jest jedną z ważniejszych umiejętności międzyludzkich, ponieważ być może dzisiaj ktoś nie jest dobrym liderem, albo być może dzisiaj ktoś nie ma ochoty być liderem, ale może za jakiś czas będzie i może za jakiś czas się na tyle rozwinie, że będziemy mogli to zauważyć. I to jest jeden z problemów w relacjach, jeden z problemów w związkach, który powoduje, że ludzie, żyjąc ze sobą 5-10 lat, mają obraz osoby, który jest fałszywy, ponieważ on powstał na samym początku relacji. I im się wydaje, że ta osoba po 10 latach jest taka sama. I przez to, że nie czynią tych codziennych obserwacji, będzie to również negatywnie wpływać na tą relację, ponieważ osoba będzie miała poczucie, że ktoś jej nie rozumie, ktoś ją postrzega nie tak, jak ona by tego chciała, nie tak, jak ona sobie tego życzy i nie tak, jak ona sama siebie postrzega, dlatego, że się zmieniła, dlatego, że poczyniła pewne postępy, a ktoś przykleił etykietki i patrzy tylko i wyłącznie na własne wyobrażenia na jej temat. I kolejny bardzo duży błąd, który ludzie popełniają w relacjach i automatycznie negatywnie to wpływa na ich interakcje, to dwie rzeczy: albo obwinianie innych, albo obwinianie siebie. Jest sporo sytuacji w codzienności, które po prostu są obarczone błędem. Robisz coś, popełniasz błąd, nagle czujesz się winny albo winna. A to z kolei będzie powodowało, że w jakiś sposób zareagujesz, w jakiś sposób albo podświadomie będziesz dążyć do tego, żeby siebie ukarać, albo w jakiś sposób nie będziesz postrzegać siebie w adekwatny sposób, właśnie z powodu poczucia winy. Podobna sytuacja dzieje się w relacji. Gdy ktoś coś zrobił, co się tobie nie spodobało, zaczynasz obwiniać drugą osobę i automatycznie możesz albo to zgeneralizować, albo przykleić etykietkę, albo skupić się na negatywach, czyli pojawiają się również te inne problemy, o których wspomniałam wcześniej, a to z kolei zaczyna powodować Zaburzenie relacji pomiędzy tobą a drugim człowiekiem, ponieważ koncentrujesz się na tym, co zrobiła źle, zamiast koncentrować się na całej masie pozytywnych informacji na temat tego drugiego człowieka, dotyczących tego, co robi dobrze, dotyczących tego, jak bardzo się stara, jak bardzo zależy jej na relacji. I automatycznie będzie to również zaburzać kontakt pomiędzy wami i komunikację, ponieważ ta komunikacja będzie przekłamana i po drugiej stronie pojawi się automatycznie opór związany z tym, że nikt nie lubi czuć się niesprawiedliwie traktowany. Dlatego chcę, żebyś zwróciła uwagę na te 5 różnych błędów i skupiła się na tym, aby widzieć je, zauważać, ponieważ świadomość i zrozumienie oraz pamiętanie o tym, że można te 5 błędów popełniać, powoduje możliwość uzdrowienia tego, czyli daje Ci możliwość tego, aby zmienić. Zamiast generalizować, skup się na tym, co się wydarzyło naprawdę w tym danym momencie. Zamiast przyklejać etykietkę, zapytaj, jaki jest ten człowiek i po prostu obserwuj. Zamiast koncentrować się na negatywnym myśleniu, skup się na pozytywach, ponieważ z pewnością jest ich bardzo wiele. Zamiast obwiniać, znajdź sposób na naprawienie sytuacji. I to są sposoby, które możesz stosować na co dzień, aby pozytywnie wpływać na siebie i na innych. A jeżeli interesuje Cię temat tego, jak pracować z własnym stresem, jak pozytywnie wpływać na siebie i innych dzięki temu, że rozwiązujesz blokady, które się w Tobie pojawiają, bądź radzisz sobie z negatywnymi emocjami, zapraszam Cię serdecznie na warsztaty antystres, które w najbliższym czasie odbędą się w Katowicach i w Poznaniu. Terminy oraz godziny i szczegóły dotyczące warsztatów możesz sprawdzić na stronie www.martagierlinska.pl/sklep. Zapraszam Cię serdecznie na warsztaty antystres w Katowicach i w Poznaniu. Do zobaczenia!